Dolisiu, chodź ładnie tutaj. Dzień dobry. Jesteście tam? A, nie ma was. 20 sekund. Nie ma was. No dobrze, to ja sobie będę mówić tak czy siak. Ja mam 13% baterii, dopiero teraz zauważyłam. Więc muszę się streszczać. A dzisiaj macie dwa spotkania ze mną, bo wieczorem jeszcze będzie premiera. Film o ogóreczniku. O, dwie osoby są. Kto pierwszy napisze? Pani Justynka? Zobaczymy, kto tutaj pierwszy napisze. Poczekamy jeszcze na więcej osób. No, ale zresztą każdy sobie może od początku odsłuchać, bo ja dzisiaj się przygotowałam dla Was takiego tematu dotyczącego... A, pani Lucynka, dzień dobry. Dotyczącego grzybów i obgotowywania grzybów, bo to jest taka stara nasza tradycja, że wszyscy obgotowują te grzyby. Ta piana się robi, więc dzień dobry. Wyrzucają tę pianę, drugi raz obgotowują czasami i trzeci raz i dopiero potem te... Dzień dobry, dzień dobry. I potem dopiero te grzyby są wykorzystywane. A my, kochani, nie powinniśmy obgotowywać grzybów. Oczywiście są małe wyjątki. Są takie wyjątki, grzyby, które są niejadalne, a po obgotowaniu na przykład dadzą, do spożycia się nadają. Są rydze, które generalnie... Co ty jesteś? Które generalnie są gorzkie i <clears throat> trzeba je obgotować, żeby tą gorycz trochę straciły. Tak, ale innych grzybów nie, a zwłaszcza takie grzyby jak boczniaki, soplówka, których po prostu za nic w świecie nie wolno tych grzybów leczniczych obgotowywać, bo one tracą swoje właściwości. <clears throat> A dlaczego? To ja Wam teraz to wytłumaczę wszystko. W grzybach zawarte jest mnóstwo substancji. <clears throat> Coś mi, <clears throat> ja już nie za dużo mówiłam i coś mi tutaj siada. O, już dobrze. W grzybach zawarte jest mnóstwo substancji korzystnych dla naszego zdrowia. Tak? Czyli na przykład są polisacharydy, aminokwasy, tak zwane związki umami, czyli związki, którymi glutaminiany, między innymi kwas glutaminowy, które nadają takiego rosołowo nawet mięsnego posmaku wszystkim wywarom grzybowym. A kwas glutaminowy jest dla nas ważny, dlatego że on jest super neuroprzekaźnikiem działającym na nasz ośrodkowy układ nerwowy. Więc my, pozbywając się go, no bez sensu.
Jak mówię, to są związki rozpuszczalne w wodzie, polisacharydy, aminokwasy, więc ta piana, którą my widzimy, to są właśnie denaturowane białka i błony komórkowe. Więc jeżeli my to wylejemy, to polisacharydy, które są tak ważne dla naszej odporności, również dla naszej, albo przede wszystkim dla naszej odporności, ważne są tak zwane beta-glukany, które też są rozpuszczalnymi w wodzie związkami i też znajdują się w grzybach. A te beta-glukany to jest w ogóle cudo, bo one nie tylko wspierają naszą odporność, ale one potrafią nam też obniżyć cholesterol. Co jeszcze takie? Poczekajcie, poczekajcie, chyba jestem. I co mówiłam? Tak, że wspierają naszą odporność. Witam. Działa przeciwnowotworowo, tak? To jest ważne. Działają, odżywiają naszą mikrobiotę w jelitach. To jest też ważne. Tak? To są cudowne związki. Tak, zapiszę tym razem live. Tak. To są cudowne związki, których my nie powinniśmy się bać i powinniśmy je jak najbardziej chcieć czy pożądać mieć w tych naszych grzybowych wywarach. I jeżeli, jak mówię, jeżeli grzyby są jakieś bardzo brudne, albo jeżeli, no nie wiem, macie taką potrzebę, to po prostu je dokładnie umyjcie, najzwyczajniej w świecie tylko umyjcie, a potem na przykład spaszcie wrzątkiem, przelejcie wrzątkiem, tak? To już będzie mniej szkodliwe niż to trzykrotne, czy dwukrotne, czy trzykrotne obgotowywanie grzybów, bo to nie ma najmniejszego sensu z punktu widzenia zdrowotnego. Ja, jak mówię, nie jestem mykologiem i na tych grzybach się tak dokładnie nie znam, ale słucham, że między innymi dlatego, żeby Wam poopowiadać różne rzeczy. Słucham różnych programów, między innymi pani profesor Bożena Muszyńska, która jest taką jakby największą specjalistką od grzybów. W niektórych rzeczach się z nią zgadzam, w niektórych uważam, że trochę, jakby to ładnie powiedzieć, tak, nie mówi do końca prawdy o niektórych grzybach, ale to też ze względu na pewnie na to, żeby w jakiś sposób nie przyczynić się do... Dużo jest ludzi nieodpowiedzialnych na świecie, gdyby taki, znaczy w naszym kraju, gdyby taki autorytet powiedział, że taki i taki grzyb jest super i można go jeść, to różne rzeczy by można było się potem różnych nasłuchać, albo różne rzeczy by się działy, jeszcze by miała, nie wiem, może jakieś potem nieprzyjemności z tego, więc tak uważam. Ale generalnie to jest świetnym fachowcem. No i ona właśnie opowiada o tych wszystkich rzeczach, dlaczego grzybów nie należy obgotowywać, a niektóre nawet jeść na surowo. Przecież możemy pieczarki jeść, przecież możemy pieprznika jeść, czyli kurki, boczniaki, tak? Nie wiem, czy to trzeba, czy nie, ale wiem, że na pewno... I one mają wtedy super właściwości. Więc tutaj, kochani, wiadomo, że chodzi... <laughs> O, coś tu lata wielkiego. Więc to Wam właśnie dzisiaj chciałam powiedzieć, że jak się już wybieracie na te grzyby, to zbierajcie. Smacznego Wam życzę. Tylko też szanujcie las, nie zostawiajcie tych śmieci tam, bo ja widzę, jak ludzie zostawiają śmieci. Wjeżdżają tymi, niektórzy się tam oburzyli, że dlaczego ja mówię, że wjeżdżają do lasu, przecież to jest... No nie, no to wjeżdżanie do lasu, w którym jest zakaz wjazdu, to chyba nie jest normalne, nie? To po pierwsze primo, jak to się mówi. A po drugie, że naprawdę ludzie wychodzą z samochodu, chodzą w prawo, lewo, wsiadają do samochodu i wjeżdżają w jakieś najmniej takie uczęszczane dróżki w tym lesie. No, już nie mówią, że gdzieś tam zwierzęta mogą straszyć, no ale ludzie, no zlitujcie się. Ja dlatego zrobiłam post, że jakby rosły na drzewie grzyby, no to całe szczęście, że nie rosną, bo tam się pewnie by też próbowali wdrapać. I to nie zaraz mi powiedzieli, a niektórzy nie mogą chodzić i sobie... Nie, nie, nie. Tych, co ja to widziałam w tych samochodach, to nie byli na pewno tacy, którzy mają problemy z chodzeniem. Więc to nie jest żaden argument. O, jak pięknie ten promień słońca. No nie, o 11 wy wszyscy jeszcze chyba śpicie. Jest co prawda dużo ludzi, ale gdzie są wszyscy moi? Tutaj gdzie jest pani Justynka? Ja się pytam, gdzie jest Małgorzatka? No wszyscy fajne. Hej, a ja przeczytałam obgadywać. <laughs> Aha, pani Karolinka. No, no. Są tutaj moi fajni ludzie, ale nie wszyscy. Co reszta robi? Na grzybach jesteście pewnie. No, ja tak właśnie myślałam. O, pani Ewunia, dzień dobry. Więc no, więc to dzisiaj Wam tylko chciałam powiedzieć. Długi live nie będzie, bo jak mówię, no już mam, zmniejsza mi się, nie zauważyłam, że nie podładowałam telefonu i po prostu nie mam, za chwilę mi odmówi posłuszeństwa, ale też będą zadowoleni ci, którzy mówią, że pani za dużo gada. No to nie będę dzisiaj dużo gadać, bo tylko 10 minut nagadałam się z Wami na live'ie, a jak mówię, spotykam się jeszcze wieczorem na premierze filmu o ogóreczniku, na którą serdecznie Was zapraszam, bo ogórecznik to jest też super roślina. My oczywiście idziemy. Nie ma tu, wszystkie grzyby wyzbierali. Mamy tylko takiego jedynego znaleźliśmy tutaj, który do Was kiwa. I idziemy sobie z dolarkiem dalej. Tutaj też jest ładnie. Dzisiaj jest bardzo ciepło, więc znaleźliśmy taki bardziej słoneczny las, w którym są te niższe drzewa i większe przestrzenie, żebyśmy mogli, no co, wziąć czy nie wziąć. Ja mam dzisiaj zupę grzybową, to może wezmę, dołożę tego i te, a nie, bo to nie jadalne. Ja bez okularów to myślałam, że to jest ten maślak sitarz, a to nie jest. No to go nie wzięłam.
Dzień dobry, są już jakieś grzyby? No jakieś tam są. Na zupę wczoraj mi się udało, a wiecie, ja nie jestem żadna zapalona grzybiara, nie? Ja nie zakładam tam kaloszy po kolana i nie łażę między trawami, szukając grzybów, tylko po prostu idę sobie drogą. Wczoraj na drodze, tak jak tutaj jest w środku, tutaj ta taka trawiasta przecinka, znalazłam 4 borowiki. Na drodze. No bo właśnie ludzie wchodzą w las. A ja znalazłam, idąc na spacer, wiem, za chwilę ktoś mi się wie, ja wiem, ja te komentarze były wielkie Michalo normalnie. No to nie ma nic lepszego niż taki miły, sympatyczny, życzliwy człowiek z samego rana. <laughs> No wiadomo, że rosną przy drodze, no jest, no ale się chciałam pochwalić, że znalazłam fajne i byłam zadowolona bardzo. Dobrze, kochani, bo jest 10 minut live'a, a moja bateria, nie wiem, już mam stary telefon i ta bateria nie jest już taka dobra, więc zaczynałam, miałam 12%, tam 11 nawet, a teraz już mam 5, trochę. Tak, panie Robercie, na drodze też można znaleźć i nawet właśnie na drodze, tak jak w myśl powiedzenia, że najciemniej jest pod latarnią, to na tej drodze bardzo dużo grzybów ja znajduję. Zawsze jakiś wyjdzie mi na spotkanie. No dobrze, wyjątkowo nie ma, bo L4, no to trzeba się kurować ziółkami, a potem dołączyć. Mieszkam pod lasem i mój mąż na chwilę wyskoczył do lasu i przyniósł nieco na obiad. No i tak właśnie ja też robię. Mój sąsiad lubi bardzo polędwiczki z grzybami. W takim sosie mu od czasu do czasu robię, bo moi sąsiedzi są cudowni, po prostu tak mi bardzo pomagają też i ja. My mamy, no jak rodzina, słuchajcie, wszyscy odpukać, żeby, wiecie, nie zaciotować, ale wszyscy nam po prostu zazdroszczą tej naszej relacji. Spędzamy razem święta, jeździmy na wakacje. Cudowni są. Pozdrawiam, zbierałam jak z dziadkiem i babcią, teraz już nie robię. Aha, że nie obgotowuje pani. No i super, ja też nie obgotowuję. Co prawda one są taka, ta zupa na przykład jest taka ciemna, nie? Ona jest ciemniejsza. Jak komuś to przeszkadza, że jest taka ciemna zupa, no to... No nie, ale wtedy jest pełna tego dobra, które ma. Tak samo też pani profesor mówiła, że... No i znowu się znalazł ktoś. A, pycha, dobra, super. Mówiła, że mówi się, że grzyby są ciężkostrawne, a ona mówi, że to troszeczkę jest przekłamanie też, dlatego, że one są bardzo sycące i przez to, że są sycące, sprawiają wrażenie takiej trochę ociężałości w żołądku, ale to też wynika z tego właśnie, że są sycące, a nie A nie z tego, że są jakieś ciężkostrawne. Gotowanie grzybów pozostają stabilne, a nawet są lepiej dostępne, bo obróbka... No nieprawda, Baltazar, no przestań tutaj opowiadać takie bzdury, no ty nie jesteś, no co by nie powiedzieć, obojętnie co wiesz o tych grzybach, to naprawdę nie możesz konkurować z ludźmi, którzy się na tym znają. Odpal sobie pani profesor jeden albo drugi film, ona od 30 albo 40 lat tymi grzybami się zajmuje i naprawdę takie podstawowe rzeczy jak beta-glukany, czy są rozpuszczalne, czy nie, to znaczy tak, w sensie tym, że są stabilne i przechodzą do roztworu, tak, bo są rozpuszczalne. Tak, tak, to prawda, ale że w jakiś sposób można je odzyskać z grzybów, no to nie, no to nie. Chyba nie zrozumiałam tutaj, widzicie, także przepraszam, jeżeli ciebie nie zrozumiałam do końca. Zgodzę się, po co je obgotowywać, traci się. No właśnie, jutro no dobra. Słuchajcie, bo za chwilę już nie będę miała telefonu, więc kończę, żeby się ten live jeszcze zapisał, a my widzimy się wieczorem. Ściskam Was i życzę Wam dobrego dnia. Pa, pa!